Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj recenzja chłodzenia wodnego, ala wodnego oczywiście, bo jest to układ zamknięty od Enermaxa. Jest to Liqtech 120x, także zapraszam Was serdecznie na mój film. Za chwilkę zerkniemy sobie na opakowania, dokładnie na dane techniczne naszego coolera. Później wyjmiemy go sobie z opakowania i zobaczymy, jak to wygląda, a dopiero przejdziemy do właściwych testów. Zanim jednak to uczynię, powiem Wam, że ten cooler wchodzi w skład nowej serii Enermaxa Ahead of Game, czyli serii przeznaczonej dla graczy. I to jest właśnie ten cooler Liqtech 120x, jak i również obudowa e-Vector i nowa seria zasilaczy Enermaxa Revolution XT. Wszystkie te produkty, wszystkie te trzy produkty będą testowane na moim kanale, także później będzie zasilacz, a na samym końcu obudowa. Wszystkie te elementy zamontuję w tej obudowie właśnie i zrobimy sobie recenzję obudowy. A dzisiaj zaczniemy sobie właśnie od coolera Liqtech 120x. Z ważniejszych rzeczy tak naprawdę, ponieważ przejdźmy do konkretów, czyli do naszych danych technicznych. Materiały, jakie zostały tutaj użyte, to jest i miedź, i aluminium. Kompatybilność z socketami to jest bardzo istotne i ważne. Intel od 775 po aż 2011, czyli praktycznie każda podstawka Intela jest kompatybilna. AMD również AM2, AM2+, AM3, AM3+, FM1, FM2. Ceramiczne łożysko, jeżeli chodzi o pompę, także tutaj to powinno wpłynąć pozytywnie oczywiście na głośność jej pracy. Żywotność pompy 50 000 godzin, zasilanie 12 V. Wymiary wentylatorów standardowe 120 na 120 na 25 są dwa, ponieważ będzie to konfiguracja push-pull. Są to wentylatory Twister. Żywotność tych wentylatorów 100 000 godzin i obroty od 600 do 2500 aż, również zasilane 12-woltowym napięciem. I dalej czteropinowe podłączenie pod nasze wentylatory, czyli będą regulowane PWM. Reszta rzeczy nie wiem, czy będzie istotna, nie będę Wam ich czytał. Nie wiem, czy jest sens. Jest sens. Przepływ tutaj, jeżeli chodzi o, że tak powiem, wydajność wentylatorów w metrach sześciennych na godzinę Wam podam. Od 408,5 metra do 188,7 metra sześciennego na godzinę, także naprawdę dużo. Także to jest dość istotna informacja. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o opakowanie. Takie kolory czarno-czerwone, podoba mi się nawet to bardzo. I otwórzmy sobie teraz, zobaczymy, jaka jest zawartość naszego pudełka. Pierwsza rzecz, instrukcja obsługi. Może się przydać, z pewnością będzie tutaj również pokazane, jak zamontować nasz kuler. Gąbka taka na wierzchu zabezpieczająca. W środku wygląda to tak. Teraz wyjmijmy sobie wszystkie elementy. Tu będą nasze wszystkie rzeczy potrzebne do zamontowania naszego chłodzenia Na płycie głównej mamy przejściówkę taką czteropinową, 4 pin do 2x4 pin, czyli podłączenie dwóch wentylatorów, żebyśmy mogli podpiąć to pod jedno wejście na płycie głównej. Nasze wszystkie elementy montażowe, również pasta Enermaxa termoprzewodząca. Backplate uniwersalny, jak się nie mylę, czyli do AMD i do Intela jeden backplate, nie będziemy musieli używać ich osobno. To sobie zdejmiemy. I dwa wentylatory Twistera z ładnie oplecionymi kablami, czteropinowe. Mamy również na wentylatorach możliwość przełączenia na sztywno obrotu wentylatorów 600 do 1300, 600 do 2000 i 600 do 2500. Mam nadzieję, że to widzicie dobrze. Na każdym z tych wentylatorów mamy taki przełącznik. Także możemy sobie na sztywno to ustawiać. Oczywiście te wentylatory później będą regulowane PWM, ponieważ mamy czteropinowe końcówki. Teraz wyjmijmy sobie nasz cooler. Zdejmiemy pudełko, żeby nam nie przeszkadzało. Wszystko ładnie zabezpieczone. I ładnie Wam powiem szczerze wygląda. Bardzo estetycznie. Po pierwsze, mamy gumowe węże elastyczne. Podstawa jest miedziana. Dobrze wyszlifowana. Z tym tutaj nie ma problemu. Dość duża podstawa. Także mamy miedziany blok wodny. Natomiast sama obudowa całej pompy jest aluminiowa. To raz, że powinno wyciszyć pompę, a dwa, że odprowadzić ciepło generowane przez wirnik, tak aby nie podgrzewało nam to niepotrzebnie płynu w całym naszym obiegu. Węże są, podejrzewam, 8 mm, nie chcę się teraz tego mierzyć, ale na oko wygląda to, że jest 8 mm wąż. Chłodnica jest grubsza niż normalnie, a później podam Wam jej konkretne już wymiary. Logo Enermaxa. Zobaczcie, czerwone takie akcenty, tak naprawdę to są gumki antywibracyjne pod wentylatory. I zauważcie, że mamy inne troszkę finy na chłodnicy niż w normalnych chłodnicach tego typu. Także ciekawy jestem, jak to wpłynie na wydajność tego coolera. Węże dość długie, 300 cm, nie powinno być problemu z umieszczeniem tego w każdej z obudów, tak naprawdę Mini Tower czy też Big Tower. Logo Enermaxa na pompie, jak i również napis, czyli mamy logo Enermaxa i napisy z obydwu stron. Ładnie to wszystko wygląda, opleciony kabelek 4-3-pinowy, ponieważ nie mamy tutaj możliwości regulowania obrotów pompy, z tego co się orientuję. Ładnie opleciony 3-pinowy kabel do podpięcia i zasilenia naszej pompy. Tak wygląda nasz cooler. Teraz zamontuję go oczywiście na test bencha i przejdziemy już do konkretnych testów. Zapraszam.
Zanim przejdziemy sobie do konkretnych testów, zmierzymy sobie poziom głośności w czasie odpoczynku. Oczywiście powiem Wam, jakie są wymiary chłodnicy razem z wentylatorami. Niestety nie było możliwe, abym zamontował w inny sposób to chłodzenie na moim testbenchu. Konfiguracja push-pull po prostu jest za gruba i nie mieściła mi się na mój stół. Jeżeli chodzi o szerokość chłodnicy, 43 mm około sama chłodnica, plus oczywiście wentylatory, każdy z nich po 25 mm, czyli 93 mm szerokości całego zestawu, także weźcie to pod uwagę, bo nie w każdej obudowie może Wam się zmieścić. Sam montaż bajecznie prosty, tutaj nie stwarza żadnych problemów, naprawdę bardzo estetycznie to wygląda na stole testowym. Oczywiście tutaj mam kabelki, trochę mały bałagan, bo nie układałem tego specjalnie. Także w obudowie można to inaczej sobie tutaj poprowadzić. Natomiast bardzo estetycznie pompa wygląda. Niestety cicha nie jest. Teraz pracuję na dokładnie 2800 obrotów. Możemy oczywiście skręcić obroty, podłączając to pod jakiekolwiek 3-pinowe wejście, 4-pinowe wejście na płycie głównej, które możemy regulować spod poziomu BIOSu i możemy te obroty sobie zmniejszyć. Na obrotach około 60% pompa jest niesłyszalna, natomiast w tym momencie ja może przestanę mówić i nie będę zbliżał mikrofonu do samej pompy, ponieważ będzie pewnie buczało, ale posłuchajcie. Także pompa jest zdecydowanie słyszalna. Co ciekawe, jak zatkam tutaj to palcem, jest bezszelestna. Także tutaj generalnie, tu gdzie mamy to podświetlenie i tak naprawdę to jest przezroczyste plexi, które pokazuje nam pewnie tutaj płyn w środku również. Po zatknięciu tego palcem chociażby, pompa naprawdę jest niesłyszalna. Także generalnie można pomyśleć, ja wiem, że to nie jest jakieś super rozwiązanie, ale można pomyśleć o tym, żeby czymś tutaj to zakleić i w tym momencie będziemy cieszyli się cichą pompą. Obroty wentylatorów w czasie spoczynku około 715. I teraz zmierzmy sobie poziom głośności z 40 cm całego zestawu. 34,4, 34,3 dB, czyli jest cicho, ale zdecydowanie słychać buczenie pompki. Także jak mówię, skręcimy pompkę na 60%, nie będzie ona w ogóle słyszalna, natomiast wtedy stracimy na temperaturach, bo testowałem coś takiego około 1-2 stopnia Celsjusza. Także teraz przejdźmy już do testów, obciążymy sobie nasz procesor Prime 95 na pół godziny i zobaczymy, jak będą wyglądały wyniki. Nasz test dobiegł końca, zerknijmy sobie na temperaturę otoczenia 22,9 stopnia Celsjusza. Procesor 4670K podkręcony na 4,4 GHz, oczywiście z napięciem 1,248 V. Maksymalne temperatury uzyskane podczas testu 68, 72, 66, 63 na poszczególnych rdzeniach i obroty wentylatora około 1700 na minutę. Teraz zobaczmy sobie, jak wygląda poziom głośności 40 cm.
Czyli 49,5 dB około, nie jest cicho, niestety. Teraz wyliczę sobie średnią temperaturę w naszych rdzeniach, oczywiście wyciągnę deltę i przejdziemy do wykresów, a później do podsumowania. Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie i zacznijmy może sobie od samej jakości wykonania. No tutaj Enermax spisał się na piątkę, naprawdę użył bardzo dobrej jakości materiałów. Wszystko bardzo ładnie, estetycznie jest tutaj zaprojektowane. Sama pompa i chłodnica również wyróżniają się spośród tłumu, także mówię, estetycznie, wizualnie podoba mi się to bardzo. Sama pompa posiada, zauważyliście, mówiłem o tym, żeberka aluminiowe na górze. Pompa oczywiście z blokiem, bo to jest jednostka taka kompaktowa. I to z pewnością w jakimś stopniu pomaga odprowadzić ciepło z płynu, który znajduje się w chłodnicy, znaczy w naszym obiegu. Pamiętajcie, że płyn raz, że jest podgrzewany nie tylko przez procesor, ale również przez samą pompę, bo w niej obraca się wirnik, także wytwarzane jest ciepło. Z pewnością to pomaga. Na środku logo Enermaxa z plexi, takie okienko wycięte, podświetlone na niebiesko. Ładnie to wygląda, natomiast powiem Wam szczerze, że gdyby tego okienka nie było, byłoby o wiele lepiej, dla mnie przynajmniej, ponieważ po zatknięciu tego okienka palcem widzieliście, słyszeliście, nie wiem, czy to było na filmie słyszalne, ale uwierzcie mi, pompa staje się praktycznie bezgłośna, także tutaj byłoby zdecydowanie ciszej, jeżeli chodzi o pracę pompy. Same obroty pompy można regulować mimo trzypinowego tutaj wejścia kabla zasilającego. Możemy spokojnie podłączyć po jakiekolwiek wejście na płycie 3-4-pinowe, które może być regulowane z poziomu BIOSu i możemy te obroty skręcić. W tym momencie, jak kręcimy obroty pompy na około 60%, pompa naprawdę staje się cicha. Chłodnica jest grubsza niż normalnie w tego typu układach, ponieważ mamy 43 mm, czyli 4,3 cm, 4 cm i 3 mm, czyli grubsza, większa powierzchnia, zawsze to wpływa pozytywnie na temperatury. I mamy dwa wentylatory dołączone do kompletu Enermaxa do konfiguracji push-pull, to są twistery. I tak samo jak w przypadku poprzedniego chłodzenia ELT 240, które recenzowałem dla Was na moim kanale, można ustawić sobie, takie są przełączniki na wentylatorach, które Wam pokazywałem, że można sobie ustawiać obroty, żeby nie przekraczały danego jakiegoś progu, czyli 1300, 1600 i 2200. Ja testowałem akurat na około 1600 obrotów i wentylatory zdecydowanie podczas obciążenia były słyszalne, były głośne.
I no niestety tutaj w przypadku tych chłodzeń z chłodnicą właśnie 120 mm to jest bolączka tych chłodzeń, że niestety wentylatory muszą się napracować troszkę bardziej, bo jest mniejsza powierzchnia, która oddaje ciepło i w tym momencie one są głośne. Natomiast jeżeli chodzi o głośność tych wentylatorów w czasie spoczynku, naprawdę bardzo cichutkie, nie stworzą Wam one żadnego najmniejszego problemu. Sama tutaj instalacja bardzo prosta, każdy sobie z tym poradzi, naprawdę intuicyjna wręcz i bajecznie prosta. Kompatybilność z podstawkami Intela, każda podstawka praktycznie 775, później 1150, 55, 56. Oczywiście pamiętajcie, że to są te same rozstawy przy podstawce 1150 czy 55, 56. Dalej 1366 i 2011, czyli praktycznie każda podstawka na rynku dostępna i AMD, AM2, AM2+, AM3, AM3+, FM1, FM2. Również nie ma problemu z kompatybilnością, jeżeli chodzi o pamięci RAM, czy też radiatory na płycie, ale to jest tutaj akurat zaletą tych wszystkich tego typu chłodzeń. Natomiast jeżeli chodzi o samą wydajność, słuchajcie, no 46, 45 stopni niecałe delta, razem z otoczeniem 67 stopni, czyli bardzo przyzwoicie. Natomiast powiem Wam szczerze, że no za tą cenę kuler nie powala wydajnością, ponieważ jak widzieliście na wykresach, sporo tańsze chłodzenia powietrzne radzą sobie bardzo podobnie, także tutaj zdecydowanie minusem tego chłodzenia jest jego cena. Jest moim zdaniem za drogi w porównaniu do tego, co oferuje. Cena jeszcze nie jest mi dokładnie znana, jaka będzie w Polsce, ale około 350 zł, także naprawdę sporo i moim zdaniem tutaj to powinno być troszkę niżej, żeby ten kuler był w jakikolwiek sposób tutaj atrakcyjny dla potencjalnych nabywców. Także słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o moją dzisiejszą recenzję. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.